Hej, w tym filmie pokażę Wam, co zrobić, aby dodać proste przejście do naszego filmu, tak aby był on bardziej atrakcyjny. Wchodzimy w zakładkę Effect Library, następnie Video Transitions i tutaj mamy całą listę przejść dostępną w naszym programie. Klikamy na takie przejście lewym klawiszem myszy i trzymając go przeciągamy na nasz film. Tak wygląda efekt, kiedy przeciągnęliśmy to przejście. Takie przejście możemy wydłużyć lub skrócić w zależności od naszych preferencji. Jeżeli się ono nam spodoba, możemy kliknąć gwiazdkę i pojawi się ono w naszych ulubionych po lewej stronie. Jeżeli chcemy, aby było bardziej dostępne te pole tutaj widoczne i przeciągnąć je na sam dół, abyśmy lepiej widzieli przejścia, klikamy ten klawisz w lewym górnym rogu. Teraz widzimy całą listę naszych przejść bardzo ładnie. To jest fajne rozwiązanie dla posiadaczy dużych monitorów. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć!